Siema, siema widzowie. Nagrywamy sobie dzisiaj odcinek z Minecrafta. Ogólnie sorry za lagi. Jak będą. Ogólnie sorry, że nie widzicie mojego E Q, ale no. Zbytnio się nie da, bo nie mam statywu. A jakbym włączył nagrywanie ekranu, no to... Ej, no czemu ja mam, czemu ja mam kreatywny, yo. Miałem sobie ustawić, kurczę, ten... Miałem sobie ustawić przetrwanie. No to nic, dzisiaj lekcja budowania. Trochę umiem budować. Dobra. Dobra. Hmm. Schodki jakieś ładne. Dobra. To... I to jest kwarc. O, to jest ładne oświetlenie. Takie eleganckie, tak bym powiedział. To może tu będzie, bo ja nie wiem. Widzowie, w ogóle się ze mnie nie śmiejcie, bo ja tam za bardzo nie gram w Minecrafta, więc proszę was. Nie śmiejcie się ze mnie. Yy, to takie drewno. Ogólnie widzowie budujemy dzisiaj maka. Lekcja o budowaniu maka. Ale środka nie będziemy przyrządzać, bo środek to wy tam urządźcie, bo ja tam nie umiem budować środka. Więc no. Yy, gdzie co ja miałem ten żółty kwarc? Mm, dobra, to może być. Idziemy w jakiejś prostej powierzchni. Sorry ogólnie za szumienie w tle. Po prostu komputer. Dobra i... Dobra, sorry za tą dziurę. Jak będzie stąd dotąd. Czy się stawiało bloki? A no i o tym. Sorry widzowie, zbytnio nie pamiętam, bo dawno nie grałem w Minecrafta. Mały będzie ten mak, ale ładny. Dobra, na trzy kratki. Ogólnie widzowie, jak będą lekkie lagi, no to sorry. Bo chcę sobie kupić za niedługo nowy komputer. Kurde, czym się zlatywało? A no to spacja, sorry widzowie.
Dobra, tak to zrobię i tyle. Tutaj będzie. O nie, dobrze. O. Kurde, co ja mam? Ja P D. Jak zbytnio widzę, nie umiem spadać z, no, bloków nie umiem. Więc się ze mnie nie śmiejcie w komentarzach, błagam was. O, ładne w ogóle są takie ściany, widzowie, więc takie ogólnie polecam. Albo nie, nie, nie. I teraz tak ściany dookoła zielone i to będzie serio ładne. Widzowie, piszcie, co byście chcieli, żebym co jeszcze zbudował. To to ogólnie zrobię. Ogólnie uwierzcie mi, jak będę miał lepszy laptop, czy tam komputer, raczej laptop, to będę nagrywał ogólnie tam inaczej. Bo teraz nie mam jak zbytnio. Bo zagubił mi się statyw, który był serio drogi. Dwie stówy. Statyw. Dobra, szybko. Ale wszystko zabudowujemy. Bo to zrobi się wejście. Yy, mogliście widzieć ty, akurat ten monitor, na którym teraz gram z odcinków Lego. Podłoga. Kurde, zapomniałem zniszczyć. Sorry za to lagi lekko. Widzowie, tylko się nie śmiejcie z tej budowli w komentarzach, bo ja się nad tym serio staram. Kurde. Ogólnie, bo to będzie taki fajny, ogólnie fajny McDonald's. Ej, to serio ładnie wyszło.
Yy, dobra. Logo Maka. Skoro tutaj będzie wejście. Ogólnie widzowie się nie śmiejcie, bo to będzie ten. Yy, to będzie ten jakby Mac bez drifta. Dobra. Dobra, to tak zrobimy. Tak, widzowie, wiem, jak to wygląda. Jak słupek. Dobra, z tego co wiem, to to musi być wyższe. Ej, nie, no ładnie mi to idzie. Teraz zrobić jakoś logo ma... Kurde, źle to zrobiłem. Do, ale ładne. Ej, serio, to powoli... To teraz logo n dosłownie. Ej, nie, no, wyszło mi to. Ej, wyszło mi to, widzowie. Czy to wygląda jak McDonald's? Jeszcze nie. Za chwilę to będzie wyglądało jak McDonald's. O. Kurde, źle to zrobiłem. Dobra, to weźmiemy. No to ten raczej. No. Widzowie, w ogóle u mnie w mieście jest taki McDonald's, który ma dziurę w dachu.
To jest dla mnie trochę chore. Ogólnie te, ten McDonald's nie będzie miał kuchni, bo nie chcę mi się teraz tego robić, ale... Bo nie każdy po prostu, no... Będzie to miało żarełko, ale no. Nie będzie kuchni. Albo... Ale w ogóle widzowie, patrzcie na to, jak wygląda ten księżyc, jak ładnie. Z tymi tam ogólnie ten, jak to... Górami jakby, lodowca. O. To ładnie się komponuje. Tutaj u góry jeszcze zrobimy takie małe logo Maka. Żeby to było jakoś widoczne, że to Mac. Albo... Ej nie, no zrobimy tutaj McDrive. Drive tu. To, tak się serio ładnie wygląda. O! Oh my god. Dobra, to McDrive-thru będzie tutaj. Tak to samym szczycie prawie. Ktoś będzie szedł, ktoś zamówi na drive-thru, będzie szedł, bierze. Tylko, że żeby nikt się tam nie wkradł. To ma trzysta I Q. Klapę bierzecie, nie? Mm. O kurde, będę musiał zrobić chyba tamtej strony. Ewidentnie. Dobra, i tak zaraz będę musiał tam zrobić. Jeszcze ulicę musimy zrobić. Akurat mam żółty. No to teraz szybko tutaj zrobimy. Parkingu też zrobimy parking. To będzie taka króciutka ulica. Nie chce mi się teraz robić tego. To ogólnie będzie mała taka ulica, widzowie, ale no, jakaś tam jest. No wygląda jak ulica. Ulica jak ta ulica, nie? Ja, ja buduję jak ja tam lubię. Bo może się ogólnie inaczej. Ty, widziałem creepery pod ziemią.
Ale lagi. Kurde, przez chwilę miałem dziesięć F P S ów, widzowie. Ej, ładnie to wygląda. Ulica, ulica. Dobra, tutaj będzie wejście do Maka. Normalne, zwykłe wejście damy. Takie ładne. Dobra, damy te. Bo teraz nie mam zbytnio czasu, żeby zrobić jakieś ruchome drzwi. Kurde, sorry widzowie. Ej, ładnie to wygląda. Kurde, zapomniałbym o szkle. Dobra, mm, to... Gdzie szkło? Na którym było szkło? Chyba tu będzie szkło. Bo to musi mieć jakieś światełko, widzowie. Dobra, mamy dwa szkła. Mamy, mamy. Trochę tu ciemno. O, sorry, widzowie, że się nie odzywam. Takie światełko możecie dać. Będzie świecić, uwierzcie mi. Tu będą schodeczki jakby, że tutaj się na to wchodzi, się podaje, jak drive tu. To będzie wszystko widoczne. Takie proszę bardzo, zamówienie raz. Dobra. Widzowie, ja wam fajne pokażę, żeby tutaj zrobić fajną kasę jakby. Ale to nie będzie jakieś samocarne, nie? Jakby tam myślicie pewnie. Dajcie tutaj klapę. I odtąd... Dobra, od pierwszego chyba. Yy, tu nic się nie stało. I macie ogólnie fajny sposobek. I se wchodzicie. Ogólnie na kasę wam nie pokażę. Albo poczekajcie.
Uznajmy, że na przykład, że kasa, kasa będzie innego koloru niż zazwyczaj. Ej, nie, może się znajdzie jakaś. O, pokażę wam też fajny sposób na kasę, że zamiast po prostu tu nic, macie tu kasa, pyk, pyk, pyk. Kasy są. Jedna kasa jest, wystarczy raczej. Bo tu raczej nie będzie tłumów. Dobra, teraz to. Tutaj też będzie trzeba zagrozić czymś. Tutaj tak to zagradzamy. To będzie też miejsce tylko dla personelu. O, to tu będą chyba wystarczy tylko na jedno miejsce, ale no dobra, no to to będzie mini restauracja tak zwana. Mała, ale porządna. Może się zrobić takie coś, ale większe. Po prostu wystarczy w to zapukać. Nie macie. Ej, ładnie mi to wyszło, tak szczerze. Nie pytajcie, dlaczego tutaj nic nie ma, dosłownie prawie. Bo w środku może jest pusto, ale będzie za niedługo ładnie. Kurde. Dobra, teraz może by też coś widzieli, że coś nadjeżdża. I też tak było trochę pusto w, w ścianie. Idziemy do maka, a tam nagle taki mak. Malusieńki. O! To będzie miejsce dla samotnika jakby. Ej, tro... Nie. I nie, tutaj też będą te krzesełka, że tutaj też można jeść. Bo są takie ogólnie stoliki, ale u mnie będą, że tak, że tak można jeść. No, no, na trzy osoby, na trzy osoby się to zmieści. Skąd oni mi wzięli te główki? Gdzie są te główki? Czy to jest kryształ endu? Ej, nie powiem, jaka to jest grafika, bo tak szczerze słaba. A nie ma główek?
Główki są, ale skąd oni brali te główki hamburger? Dobra, nie wiem. Widzowie, ocencie maka. A nie, to musimy kogoś zrobić jeszcze za ladą. Halo, halo. Gdzie są te... Ja pier, papier. Potrzebujemy stojaka. Żeby ktoś to obsługiwał. Do drift, że no. Będzie obsługiwał pan Stef. Dobra, idziemy po główkę Stefana. Chodź tu, Stefan. I Stefan, nie złość się, bo za nieposłuszeństwo będziesz dostawał karę. Gdzie by były? Raczej tu nie. To tu. Też nie? No i co? Klaty nie ma? Co jest? Ej, ja klaty nie ma. Albo ja jestem jakiś głupi. Nie wiem, gdzie jest klata. No. Dobra, Stefcio, będziesz goły. Będziesz miał chude ciałko. Oto mój McDonald's. Widzowie, ocencie go. Jak waszym zdaniem to wygląda? Kurde, czym się zmieniało? O nie, jak wyłączyć czat? O, escape. O kurde. Dobra, ocenię. Oceniajcie to. Elo, widzowie.